Także cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kendri osiemdziesiąt osiem, a to jest Pro Evolution Soccer dwa tysiące trzynaście i Mistrzostwa Świata dwa tysiące czternaście w Brazylii. Chociaż nie ma jeszcze takiego dodatku, ale my już sobie zagram International Cup. Next. E, wybieramy sobie tutaj jakieś różne rzeczy, okej. Okay. Pierwsze, że gramy z Północną Koreą. I jakbyście nie widzieli, to ja właśnie sobie gram, kurde, reprezentacją Niemiec. E, w tą, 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 tą właśnie e, G C. Ile ma G C? Słabiutki tutaj. Miller też tutaj słabiutki. Cross. Taki średniak. Schmelzer. Jed, jed. Lam z lewej? Przecież Lam to prawo obrońca. Boateng z lewej słabiutko, Schmelzer. No i Schmelzera tutaj. Badstuber. Schmel... Boateng. Hummels ok, Neuer, Schweinsteiger, Khedira. Właśnie Bender. Też jest prawy? A nie. Miller tutaj. No tutaj mi Miller w ogóle nie pasuje, nie? Tutaj to Millera. Ile ma Rice? osiemdziesiąt dwa. Okej, Royce. No i Gomez. Teraz Gomez, czy... Kto to jest za gościu? Nie znam go. Klose słabiutki. Podolski ile ma? Aha, Podolski tutaj słabiutko. A Klose, Klose go potrzebuje na ławkę. Po co dwóch bramkarzy? Gündogan. Ile mamy, mamy Mertesacker? dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden. Hummels lepszy. Gündogan. Zakedira. A za Schweinsteigera na pewno nie. Dobra, taki skład może być. I daję następny mecz. Kick off. No i gramy w Pro Evolution Soccer trzynaście. Tutaj pokażę każdy mecz grupowy i ogólnie każdy, jaki mi się uda zrobić.
Dobra, jesteś gdzieś w Brazylii, uznajmy, że to jest Maracana z zrąbanym z, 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 z tym z rozwalonym dachem, ale okej.
Welcome to the first group stage match of the International Cup. I'm John Champion, Jim Beglin's alongside me.
No. Dobra. A chcę grać. Okej. Rozpoczyna zespół Niemiec. Rozpocznie Gomez i Özil.
And we're now underway.
Boateng. Schmelzer już jest. Już podanie do Podolskiego. Podolski zgrywa do Özila. Özil do Schweinsteigera. Reus. Gomez.
Mario Gomez.
Podaje do Lama. Lam. Biegnie, biegniesz. Biegniesz, chłopczyku, biegniesz.
He wants to get a cross in from here.
Będzie mocne dośrodkowanie Reus. Nie udało się. Podolski będzie do piłki. Doszedł. Kedirka.
Marcel Schmelzer puts it backwards.
Schweinsteiger.
Schweinsteiger.
Pierdzielnął z dystansu i musiał obronić bramkarz Korei
Made a flying start.
Well, that was worth the effort.
Północnej.
It was a long way out, but he caught it so well.
Khedira by miał asystę, gdyby to weszło, ale bardzo ładne uderzenie Schweinsteigera. Bardzo, bardzo dobry ten Schweinsteiger. Özil z tej strony. Nie, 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 to musi być prawonożny, to musi być Reus. Już się bałem, że on też jest lewonożny. Ośrodkowanie Reusa, Gomez! Nie udało się, za słabe. Özil do Schweinsteigera. Oj, co się dzieje, co się dzieje? Dobra, już sytuacja jest opanowana. Boateng. Lam. Lama, Lama jest przy piłce.
Lahm.
Pokiwam się, o, o, patrz jak się, patrz jak się kiwam, o. Wy tak nie umiecie.
Here's Mesut Özil.
A teraz taki sucharek, wiecie jak się nazywa chiński piłkarz? Kiwa jako tako. Tak ma na nazwisko, dobra. To nie było śmieszne. Nie wyszło mi.
Marcel Schmelzer.
Dobra.
Here is Podolski. Schweinsteiger.
On powiedział Chin i z Podolski?
Slick passing on display. What can they make of it?
Bardzo dobra piłka do Podolskiego. Podolski! Gomez.
Mario Gomez is there.
Ale bomba, gol, gol, Niemcy prowadzą!
Opportunity for goal. He scores!
Mario Gomez.
Germany open the scoring.
Śmiucho swędzi, kurde jego. Kurde jego bele.
Great goal that.
Dobra.
Great team goal, in fact.
Ależ piękny obrazek.
Yeah, I'm still trying to like this is that kind of football.
Niemcy strzelają pierwszą...
Good passing movement, right tempo and purpose.
Niemcy strzelają swoją pierwszą bramkę na mistrzostwach.
It's really enjoyable.
Teraz teraz tak zastanawiam, czy ja w ogóle wziąłem Niemców? A na przykład Polska, albo Portugalia, albo Hiszpania, albo kurde Brazylia.
Have the priceless opener.
Well, that's their campaign well and truly up and running now.
Dobra, nie wiem, walić to. Dobra, nie wiem, zwalić to. O co wy robi? Czysto, czysto?
Oh, rugged tackle.
Czy, czysto było, czysto.
Indeed, it is a yellow card. No hard feelings between the two players. There was an air of cynicism about the foul.
A. Jakiś kurde sędzia z ekstraklasy, mówiłem. No przecież nic nie było w piłkę, było czyściuteńko, czyściuteńko. No nie rejs! A cześć, a cześć! Dobra.
A ball in.
Hummels. Hummels.
Chance for a counter then.
Ej, chyba podanie do Khediry. Gomez, Gomez!
Launches the ball forward.
Götze. Później wyjdzie Götze.
Mesut Özil tried to play it through.
Ale podaje do Gomeza, Gomez!
This could be interesting. Now he's ready for a shot.
Kurde, co ja zrobiłem?
That's not going in.
Co to było?
I wonder if a goal like that, he really should do better.
<laughs> Widzieliście to? Idealne podanie. Zaraz to biegłem coś tak. Kiwam się.
Mario Gomez already on the score sheet.
I co to było? <laughs> Nie wiem. Okej, zostawię to. Zajmę, że to nie powiedziałem. Że tego nie było, nie. Nie było tego strzału. Khedira, Özil, Royce.
Mesut Özil.
Royce to taka gierka stworzona przez czterech studentów. Jest to gra Indie.
No, beaten to it.
Jest to gra z Indii. Jest to gra indyjska stworzona przez y, czterech chińskich studentów.
Mesut Özil makes the interception. Now Khedira.
E, nie no, żartuję teraz, to jest stworzone przez jakichś tam studentów, nie wiem z jakiego kraju.
Intercepted.
A wiecie, to jest gra typu Indie, że one nie, że one, że ona nie, nie rusza w wersji pudełkowej, tylko ej, ona jest zrobiona, tylko ona jest zrobiona do dystrybucji cyfrowej.
And it's directly clear. Mesut Özil
O co wy robicie?
is out.
Royce.
Yeah, they're just finding it hard now to produce that extra bit of class that they overlooked.
Lam, nie będzie kartki czyściutko.
That key pass.
Knigo! Boateng, to będzie na pak, pak kang dang gyung.
Chance! Absolutely no need for that.
Czysto, czysto, nic nie było.
Wide and recklessly.
Ale, ale czy dostanie kartkę, czy nie?
Penalty given.
Żółta.
No hesitation from the referee.
No, no, Dojer, walnij mu w pysk będzie, dobra, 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 dawaj już to karnego i, ta, i, ta, i tak go bronię.
Points to the spot. The down, but for the offender, yellow card.
No nic nie było, widzieliście czyściutko.
The referee had much choice.
Jakiś sędzia z ekstraklasy, tak, meczu.
Place the ball on the spot and all is set.
Tam będzie strzelał.
The distance to the goal is short, but it's not dirt.
Mówiłem? Mówiłem, że obronię? A, mówiłem? Mogliśmy się założyć.
Özil. Can he now find a finish?
Gomez. <laughs> Ja pierniczę, co ten gościu zrobił?
They'll regard that as a decent result. Only a corner.
W- widać, że jakiś chiński piłkarz kiwa jako tako.
He sends it in.
Lam? Pra... Widzieliście? Prawie.
Oh, so close!
Milimetry koło bocznego słupka.
When he struck that, he must have thought it was going in. Such an imaginative
Dobra, dobra, nieważne, dawajcie dalej.
That was so close.
Jedziemy. Dobra, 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 już dwadzieścia sześć minut. Mecz dziesięć minut, trudno, dobra, dawajcie, dajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Yy, kartka powinna być czerwona do sądu.
It's on the ball.
Co to było? Gomez, abyście mi zabili.
Ball forward.
Almost half an hour gone.
Özil.
No, no way through there.
Schwein, Schweinsteiger. O, widzieliście, jak ja teraz strollowałem?
Marcel
Ej, Szmelcer, Szmercel, wytyfy, co to było?
He's lost it.
A teraz też, teraz też ich nieźle strollowałem.
And Schweinsteiger.
Nie, nie tam, nie tam, mocniej miałeś to grać. To miał być płasko po ziemi. Royce! Opisał się fenomenalnym podaniem do pada Mario Gomeza.
Sloppy pass. Intercepted.
Reus. O to chodziło, cudownie ich tam wykiwał. Teraz Lam pokaże nam tutaj sztuczkę techniczną. Nie. E, karny, karny, karny.
And it's gone out for a ball.
Wypychany poza boisko. Kim Min-gon? Kim Ming-zgon. E, będzie dobry humor, tyle wam muszę powiedzieć.
Mario Gomez, already a goal scorer in this match.
Ja żebym w Happy Wheelsa sobie pograł.
Podolski.
Gomez.
Looking to carve open the space.
Ja, ja, ja pierniczę.
Well, you could see what the intention was, and I like the way he was thinking, but the execution was too weak.
Hummels, zagraj mu! Mocno! Boateng, z tej siły kopnij do przodu, tak.
And that's been intercepted.
Ale szyb, szybki, szybki ten kiwa jako tako.
Over the top.
Dru drugiego karnego chciałem spowodować.
Oh, flag up.
Hong Jung, Hong Jung Chung chyba teraz się nazywał ten piłkarz.
Just offside there. Straight on the last man. The referee's assistant pretty alert.
O tak, to był ten Hong Jung Won.
Here's Jerome Boateng. It's on for it.
Yuzil! Ja pierdzielę, Ezil.
Mesut Özil.
Temu komentatorowi też coś odbija.
Schweinsteiger on the ball.
Jakaś głupawka, gol! Milimetr.
From distance, it lacked accuracy.
No tak prawie...
What an effort that was. It's gone
Yy, obronił, powiedzmy, że to obronił. Światło braki leciało, obronił, ale nie dał, no nie dał rożnego, no. Kim Gons-gon. Kim Gons-gon. Kim Yang Kyo. Yuzil.
Özil.
Yuzil. Yuzil. Yuzil, co to było?
No, it was flag out.
Yuzil, ogarnij żeż się. On zrobił przewrotkę, szkoda, że to nie było po rzucie rożnym. Nic nie było, to było czyściutko, czysto już na pewno.
Mesut Özil.
To było czyściejsze niż to wejście Boatenga. Gomez, Gomez, głodny, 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 głodny.
That's clearly crossed intended.
Tnij go! Czysto, czysto.
Out from the breast pocket comes a yellow card from the referee.
Za co? Za co widzicie jak chamy? Do sądu z takimi, do sądu. Jos, Józwalecin. Fa, fajne, fa, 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 fajne nazwisko.
The referee blows his whistle to take the half to a close.
Dobra, ja chcę grać, ja chcę grać, ja chcę grać. Dalej, dalej, dalej.
Well, the important thing for me in that first half is they've kept purpose about their play, because they've had loads of possession and could have just knocked the ball around for the sake of it, but they've not.
Dobra. Jedziemy z tym koksem. Obciągnę ci Jungwon.
They've kept getting it forward.
A tu w tej Korei nie, nie gra czasem ten yy, z Manchester United, ten Kim Ching-won?
No gave it. Uphill the line.
Nic, czysto. Popierdoliła?
Second yellow And he is off.
Zmianę chcę!
Be hard.
Już go nie chcę, ja chcę, ja chcę zmianę, zmianę chcę.
Deemed that to be another avoidable offence.
Dobra. Chyba lepiej ludzie zbyt jednak tego Schweinsteigera. O, wejdzie sobie tutaj. Kedirka sobie wejdzie, pójdzie bardziej, bardziej na środeczek i ten Schweinsteiger zmieni go Götze. O, okej.
That's their first change today.
Chodzi utalentowany Mariusz Götze.
He was only one mistimed challenge away from being sent off then, so you could say that is a very clever substitution.
Dobra. Gomez. Wuzil. O ja pierniczę, co oni robią. O! Schmelzer! Ma... Pięknie, pięknie masło, pięknie. W, czyścisz, czyścisz wszystko, czyścisz Özil! Czyścisz! Hummels, czyścisz! Czyścisz Khedira!
Now the chance. He takes the opportunity to shoot.
Neuer czyścisz, tak. Wytigoci!
That's halted the danger.
Nie to! Czy ty? Myślałem, że to Zalando reklamują. Tnij go! No, Neuer! Co, co, co ten Park King Jong-hun robił? Czemu mu tam na nazwisko? A robił groteskę.
Here's Mesut Özil.
Ale cudowna piłka do Gomeza! Gomez!
Mario Gomez.
Gomez! Kie, wolny ty jesteś, idź, idź się lecz.
Cross coming in.
Ale to środkowanie, ale Podolski!
No, did not quite get the distance he wanted on it.
Głodolski? Eee. Łukasz Głodolski. Kedirka.
Khedira.
Khedira. Guce.
Mario Götze.
Podolski!
No, that's not going to make it.
A, widzieliście jak się wywalił?
Right away.
To fal na czerwoną. Wychodź, wychodź Neuer. Neuer, wychodź. Po co to łopiesz? Po co? Upuść to, upuść, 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 upuść. A dobra, podaj, podaj. Cudowne podanie do, em, do mamy Hummelsa. Te też, też mu wystaw. Mariusz Götze jest utalentowany, to jemu, to on wszystko umie, tak.
No, it's been cut out.
Guce.
Mario Götze. Mesut Özil.
Dobra, zaraz tego crossa wpuszczę.
Here's Khedira. This is lovely passing to watch.
A będzie gol! Prawie.
He hits it.
Game plan. E, to tu wejdzie sobie Toni Kroos. Hmm. No. A Miller? Ten Gomez jest taki słaby w tej, w tej grze? O, widzieliście? Musnęła poprzeczkę.
A really good try, but no goal.
Götze cudownie, Götze.
Oh, listen, to come that close was a really, really good attempt, and judging by the crowd's reaction, they've gone and put another.
Kocham po prostu tobie jak, ale coś boli, to znaczy nie, że boli, tylko jakoś takie, takie to... Aha, bo to tak strzelałeś. Kurde, nie umiesz strzelić z prawej. Okej, schodźcie, schodźcie.
This is their last permitted substitution.
Yeah, look, maybe he's carrying an injury we don't know about, or maybe they just want to give his replacement a run out while he's still ahead.
Chyba, chyba to Głodwe strzelił tą bramkę. Ej, już się Bebrze nie wygrywa, bo... A ten komentator tam pierdzielny, nie, nie, nie zna się na niczym, kurde.
Minutes on the clock.
Już jest Toni Kroos!
Plays it through.
Już do Muller!
He's latched onto it.
Widzieliście jakiegoś spalonego, no.
Get offside there. It's a massive relief for the opposition defenders.
Nie, nie było żadnego, jeszcze, jeszcze nogę miał, kurde.
Just needs to work on his timing and be a little more aware of his position.
No, nieważne. Pang Cing Chung Chiang, Pantofel. Ej, tam ci w ogóle mają trenera?
Now Müller. Toni Kroos.
Cruz? To nie Gruz.
Mario Götze.
O, widzieliście jak się kiwał, widzieliście?
This is out of position of some promise.
Hummels. Tu Gyce. Gyce.
Plays this forward. A long shot.
Gyce, cudowny strzał z dystansu. Ten Kim, Kim Min-gon ledwo to
But
He knows very well he can score from that distance.
obronił.
Not quite this time.
Niam, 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 niam.
Toni Kroos
Czterech małych murzynków poszło do lasu po mech. Jednego zjedli wilcy, zostało murzynków trzech. Trzech małych murzynków kopało wielki rów. Jednego przysypał piasek, zostało murzynków dwóch. Dwóch małych murzynków kąpało się w rzece Eden.
picked it off.
Jednego zjadł krokodyl, został murzynek jeden. Jeden mały murzynek ożenił się z panną Mary i znów po latach pięciu
Marcel Schmelzer. Mario Götze.
Yeah, it's all very easy on the eye, but I think they're just missing something a little more incisive now to complement the build-up.
było murzynków czterech. To jest taka biała pioseneczka, którą uwielbiam się. G C!
That should have been a goal.
To był niesamowicie silny strzał.
He could have made a better save when he converted that.
Oddał w nim całą swoją moc, jaką tylko ma G C.
Such a big disappointment.
G C nogę sobie prawie urwał przy tym strzale. Już jest, już jest Toni Kroos.
Wants to get this forward.
Muller! Muller, biegnij!
No, it's been picked off.
Widzieliście, wpierdoli dwóch naraz. <laughs> Nigo, G C! G C, co to, co to było, G C? Stwierdza, stwierdzam, iż nie jesteś, że jesteś utalentowany w złą stronę.
We've had half an hour of this second half. He's got in. Guided clear.
Pudulski.
Here is Podolski. A chance. Carried away.
Oj, ależ ładnie strzelił Podolski.
If they're going to see this through, they'll need to keep the teamwork really strong and show good togetherness and spirit.
Z Podolski.
They can't allow the work rate to drop.
O, czemu, czemu wy nie chcecie ich ściąć? Właśnie, czemu, czemu ja tu w ogóle nie mogę bramki strzelić? To jakoś tak, kurde.
Müller.
Aha, bo mi się nigdzie pokazuje.
Mm, czysto, czysto.
Mistimed lunge, and the free kick's given.
Jeszcze czerwoną pokażę.
Was a late challenge that brings the yellow.
A, aż tylko żółta. E, słabo, sędzia, słabiutko. Aha, wiem czemu on te kartki pokazuje. Że pod kolor miał, kurde, tego bluzki swojej, tych swoich getrów i tych, kurde, spodenek. No, odgadłem. <laughs>
Toni Kroos.
Mm, bo kolor żółty jest bardzo fajny, ten sędzia go pewnie lubi. Muller! Muller!
It's opened up nicely for him. There's a possibility here for a shot.
Jest gol, gol, brawo, jest, trafiłem, wreszcie, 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 gol, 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 Janusz gol, kurde, jest chory.
And score! Surely that's it. A cracking goal at this late stage. In a straight duel like that, there was only going to be one winner.
Well, when you go one-on-one, can't avoid decision.
Ale się cieszę, ale to jest piękny obrazek, niewyobrażalny.
That was decisive.
Cudowne poznanie, podanie, bo fenomenalne. Później to sam na sam pierdzielną. Z taką siłą, z siłą atmosfer. BUM! Same prawie siatkę wyrwało. Popatrzmy się na to jeszcze raz. To jest piękne. Pięknie. Strzela i prawie siatkę wyrwało. Dobra, nieważne. Bierzemy się do gry.
Now it's two nil.
Dobra, dobra, jeszcze jedną strzelimy. Jeszcze jest siedem minut do końca. Kurde, nie, źle, źle, źle. Co to było? Tak a propos. Gdzie, się, gdzie ten kamerzysta się przed chwilą padł? Aha, na piłkę. <laughs>
A long-range effort.
Ale gol!
Another one.
Ale fantastyczna bramka Łukasza Podolskiego. Z Podolski. Cudownie Łukasz z Podolski. Łukasz z Polski. Ale to wsadził. Widzieliście, jak podkręcił? Widzieliście? Ha, skubana, ale to podkręcił. Jak to wypierniczył. Jak to wkręcił skubany. I po prostu ja by tak nie umiał. Cudownie to podkręcił. Ale, ale że musi, to jest większy talent niż Mario Götze. Mariusz Götze by tak nawet nie podkręcił. Mówię wam. Götze to w ogóle, Götze, Götze to nawet widzieliście jak slał, to po prostu tragedia. Już odcinek dwadzieścia minut!
So it's three nil now.
Kurde! O ja pierniczę. Dobra, dobra, trzeba to szybko kończyć ten mecz. Pytyfy. Eee. Danke for e, free ball.
Mario Götze slides it through.
Teraz sobie postrzelam.
Toni Kroos is there. And he'll shoot.
A great chance now with this corner.
Teraz jakoś... Teraz jakoś nie umiał to podkręcić. Gruz! Gruz! Nie! Za mocno będzie gruz.
He knocks it.
Przewrotka! Aj, prawie, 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 prawie zrobił przewrotkę, ale prawie robi wielką różnicę! Tnigo! Tnigo!
Mistimed challenge.
Czyż to?
Worse than it was. Free kick. Oh, he knows it. It's his second yellow.
O, Schmelzer też, też wleciał.
I think manager, I can absolutely livid with the referee, but he won't be too pleased with the player either.
Eee, gram już dziewięciu, trudno. Nie obchodzi mnie to. I tak jesteśmy lepsi, trzy barki wpierdzieliliśmy, oni nam zero, ha ha ha, mieli karnego nie strzelili, ha ha ha, ha, cie ty.
Here's a ball. Müller.
Tutaj mała informacja dla pada e, jakiś, jakiś Izan, czy jak mu tam na nazwisko, czy na imię, e, który, który po prostu usunąłeś konto Yoshiego z YouTube'a.
Ball for the goalkeeper. Mistimed tackle there. Away, free kick. The referee's gone for his pocket and yellow for a fairly careless challenge.
Dla ciebie wielkie brawo.
He didn't really take.
E, teraz po prostu będziesz tyle, możesz się iść i pierdolić z kim tam chcesz.
Another two. Terrible protection for the crowd. Red would have been more appropriate.
Ale Yoshi miał tam kontrakt z, z Maszyn i Momoną, konto może spokojnie odzyskać.
Ball in. Jumps for the header.
Broń to Neuer! I Yoshi cię może podać ogólnie na policję, może zażądać y, grzywny, ale myślę, że Słodzie byś był tak za bardzo zadowolony.
That's it. The final whistle. Livid start. Three points safely in the bag after day one.
Jednym słowem, ty co mu zhakować, uważasz się wielkim hakerem, pierdol się.
And this will surely set the tempo for the rest of their league season.
Players always like to win the first game of a campaign, and they've done it in style with that.
Dobra, kończę ten temat, daj next. Dobra, okej. Najlepszy był Mario Götze?
And that's the end of tonight's broadcast from me, John Champion, my
Pojebała. Götze, kurde, ale bramka była tego. Paraguaj wygrał z... Kurwa, co zrobią Węgry? U mnie w grupie. Nordyku, kur... A może to są punkty. <laughs> Punkty minus trzy. Tche Bizon. Bizon to jest ten czołg, kurde. Okej, dobra. dwadzieścia trzy minuty już prawie. Germany kontra Hungry. Dobra, dobra, nieważne. I <laughs> w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapkę, łapki w górę, pozytywne komentarze i też zostawcie subskrypcję na moim kanale. Yy, także to by było chyba na tyle. Yy, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i na razie.